Cześć, witam Was w nowym filmie na kanale. Tutaj mamy stary opuszczony domek. No powiem Wam, że totalna ruina. Nie to co takie ostatnio, które widziałam. Tutaj mamy taki stary segment, już Wam go pokażę w jakiś sposób. Tu już się stropy zawalają niestety, ale ten kredens jest dość ciekawy, dość stary. Już dawno nie widziałam takiego. Tutaj mamy jakiś kieliszek. W sumie w zasadzie tutaj drugi. Tak niewiele coś tutaj jest, ale tak czy inaczej mogę Wam pokazać. Tutaj mamy piec już. No niestety wybebeszony ze wszystkiego. Idę do kolejnego pomieszczenia. Tutaj mamy pokój. Fajne przeszklone drzwi. I stropy już się tutaj też zawalają. No łóżko. Widać, że tutaj ktoś po prostu sobie sypiał jakieś dość melinowato, niestety. Podłogi powiem Wam, że są w stanie niezłym. I tutaj mamy taki dość stary piec kaflowy. No widzicie, już nawet świateł niczego nie ma. Tutaj mamy, zobaczcie sami, jak to wszystko wygląda. No, ruina bardzo, bardzo straszna, powiem Wam szczerze. Tutaj mamy rozbebeszony całkowicie ten piec kaflowy, ale dość stary.
Tutaj jeszcze jakiś kawałek drzewa, ktoś sobie tutaj chyba opalał. Mamy okienko, takie też z pajęczynami. No i tutaj też strop już, no niestety, się zawala. Te drzwi są dość fajne, ciekawe, też stare. No łóżko też taki tapczan stary. No i oczywiście standardowo na ścianach są te wałki. Już też się strop zawala. Tutaj są jakieś stare półki. Idziemy dalej, tu jakieś pierze, nie wiem, kogoś zamordowano. A nie, to z poduszki. Już bym chciała tylko morderstw. Stary licznik jeszcze tutaj, fragmenty. Pełno słoików, jakiś farb. Tutaj jak widać też są stropy dziurawe. Trochę tutaj strach przebywać. Zobaczcie poświęcenie. Jakby nie było. Tutaj mamy dziurawe dość wszystko. I tutaj co tu mamy jeszcze? Oprócz tego, no tutaj są te od tego kredensu drzwi. Tam mam jakieś stare guziki, pełno ich. Różnorakich kolorów. I tutaj mamy od Ursusa książka serwisowa jakaś. Instrukcja obsługi od traktoru Ursus. Zaraz zobaczymy, z jakiego ona jest roku. Położę sobie tylko lampę. Hmm, tu nawet nie piszę. Aha, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Kołowy ciągnik rolniczy Ursus. Coś takiego to jest. Także tutaj mamy wszystko opisane. Instalacja pneumatyczna, układ kierownicy i koła. Dość ciekawe. Tu mamy Huta Stalowa Wola, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy. Jakiś to jest kalendarz, terminarz taki stary. Dni wolne od pracy. Taki kalendarz. Dość ciekawy, stary znalazłam. Takie ciekawe opakowanie po kawie zbożowej stare. Nawet nie wiem, z jakiego to jest okresu czasu. To chyba do wypieku chleba. Ale tutaj płyty oczywiście nie ma, tej grzewczej całej. No i tutaj mamy, co tutaj mamy? Też takie drzwiczki dość ciekawe. To od pieca. Na piecu coś ciekawego, jakaś książkę tu mamy. Zaraz sobie zobaczymy, co to za książka. Tu mamy taką książkę. O, Adam Mickiewicz. Zobaczcie, dość stara książka. Zaraz sobie tu zobaczymy, co to jest. To nie książka, to jest zeszyt.
Ktoś po prostu sobie tu pisał. Ładny charakter pisma dość nawet. Ale okładka Adam Mickiewicz, można się zmylić. Tutaj takie stare kwiatki. Oczywiście, no one są sztuczne. Już trochę zmęczone życiem. Tu stara jakaś opona jeszcze. No i tutaj nie będę wam pokazywała, bo tu są dane osobowe. To jest stara pasta do zębów. Tutaj mamy jeszcze kalendarz stary. Z jakiego roku to ja wam nie powiem. I tutaj mamy takie stare kwiaty, też również sztuczne. Zobaczcie bogactwo tych pajęczyn. Zawsze w każdym domku jest ich najwięcej. I tutaj też mamy taki przykład. Ale domek jest tak splądrowany, że masakra, tutaj za dużo ciekawych rzeczy nie znajdziemy. Pajęczyn to najwięcej oczywiście. I takie stare linoleum jest na podłogach, jak zdążyliście zauważyć. No i pełno śmieci, rupieci, to jest nawet widać. No jak się chodzi, trzeba uważać.